Cześć, dzień dobry. Dzisiaj, mówiąc o kompleksach, mam dla Was dwie wiadomości. Dobrą i złą. Zacznę od złej, żeby dobra była tym, co nas optymistycznie poprowadzi przez dalszy filmik. Zła jest taka, że kompleksy są w nas bardzo, bardzo głęboko zakorzenione. To znaczy, że są zakorzenione w naszej psychice, w naszym układzie nerwowym i w naszym ciele, ponieważ jesteśmy jednością psychofizyczną. I to oznacza, że czasami są tak w nas silne, że mimo tego, iż wiemy, że one bywają nieracjonalne, zachowujemy się zgodnie z nimi. A dobra jest taka, że są to kłamstwa na nasz temat, które nam mówili inni ważni dla nas dorośli. To oznacza, że nie są faktami, tylko są właśnie przekonaniami zapisanymi w naszej psychice. Czyli to oznacza, że sami możemy znaleźć sposób na to, żeby je z naszej psychiki wykorzenić, a wtedy przestaną dominować nasz układ nerwowy i przestaną wpływać na nasze zachowania. Otóż kiedy popatrzymy na etymologię słowa kompleks, to z łacińskiego complexio oznacza połączenie, wyrównanie. I oznacza on zbiór myśli, słów, wyobrażeń skojarzonych z jakąś inną, zabarwioną emocjonalnie myślą. Która to myśl zwykle jest tłumiona albo można by było powiedzieć wyparta z naszej świadomości. Co to znaczy? To znaczy, że pewne rzeczy dziejące się w teraźniejszości nas blokują, bo kompleksy tak naprawdę nas blokują i one są połączone z czymś, co kiedyś słyszeliśmy, co miało ważny emocjonalny kontekst dla nas, czyli najprawdopodobniej najczęściej wiążą się z ważnymi dla nas dorosłymi. No niestety najczęściej wiążą się albo z naszymi rodzicami, albo wychowawcami, albo z takimi sytuacjami, które były wyjątkowo emocjonalnie nas angażujące, takie zaczepiające. I mamy 5 źródeł kompleksów. Pierwsze źródło to są tak zwane wygórowane oczekiwania, które słyszeliśmy. Oczywiście słyszeliśmy je w dobrej wierze i już tutaj słyszę różnych rodziców, którzy za chwilę będą się denerwowali albo irytowali na mnie, jak będę o tym mówiła, ale Bardzo proszę, żebyście wytrzymali do końca. Otóż to są takie zdania typu: stać cię na więcej, mógłbyś się bardziej postarać, nie możesz mnie zawieść, zawsze mogę na ciebie liczyć, albo tylko na ciebie mogę w tym domu albo w tym życiu liczyć. Gdybyś się bardziej postarał, to mógłbyś być kimś więcej. I oczywiście w intencji one są motywujące, ale w konsekwencji one dają takie przekonanie, że nigdy nie jest wystarczająco dobrze, a co za tym idzie, ja nigdy nie jestem wystarczająco dobry. Na czym polega kompleks związany z wygórowanymi oczekiwaniami? Otóż na byciu perfekcjonistą, czyli na tym, że ja nigdy, przenigdy nie będę się mógł ucieszyć sobą, czyli zawsze będę uważał, że jestem gorszy niż mógłbym myśleć. Wiecie, to jest trudne i słabe przekonanie myśleć o sobie, że jestem po prostu gorszy niż mógłbym być, niż jest tak naprawdę wyobrażenie moich rodziców. Kiedyś jeden mój student powiedział, że nauczyciel akademicki, oddając mu pracę, powiedział: Panie Marku, rozczarował mnie pan tym wypracowaniem. Na co pan Marek mówi: wie pan, rozczarowały pana wyobrażenia na mój temat. Ja po prostu piszę czasami słabe wypracowania. Ale ten wychowawca też miał wygórowane oczekiwania wobec tego człowieka, że on zawsze będzie idealny. Co to jeszcze powoduje? To powoduje, że nam w dorosłym życiu jest trudno przyjmować komplementy, ponieważ to poczucie bycia niewystarczającym powoduje, że my tego nie przyjmujemy, a nawet kwestionujemy. Nawet wczoraj na warsztatach wydarzyła się taka sytuacja, że jeden z uczestników dostawał pozytywne informacje zwrotne od swojej żony i potem mówi: no tak, ale ja tylko w 70% zrobiłem to dobrze. Tak? Czyli to jest wygórowane oczekiwania powodują, że jesteśmy gorsi. Czujemy się gorsi. Drugie źródło kompleksów to jest warunkowa akceptacja. To są wszystkie te zdania warunkowe, czyli pójdziemy do kina, jak będziesz grzeczny, kupię ci rower, jak zasłużysz, jak nazbierasz 5 kropek za tak zwane dobre zachowanie albo sprzątanie w domu, to wtedy dostaniesz order grzecznego dziecka, a jak dostaniesz order grzecznego dziecka, to różne rzeczy będą ci się należały. Co to powoduje? To powoduje, że my mamy w dorosłym życiu przekonanie, że na wszystko trzeba zasłużyć, nic nie dostajemy za darmo, a co najgorsze, na akceptację, na miłość, na szacunek również trzeba zasłużyć. Odwróćmy to. Jeżeli nie spełniam oczekiwań, to nie zasługuję. Słuchajcie, to jest Okrutny przekaz, który potem w dorosłym życiu nas strasznie blokuje przed tym, że tacy jacy jesteśmy, po prostu nie zasługujemy na miłość. Kolejne źródło kompleksów to porównanie. Kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamieniem. Pamiętam kiedyś, kiedy moja córka Maria była mała, to w zdenerwowaniu powiedziałam takie zdanie: Maria, ale zobacz, jaka Julka jest grzeczna, a ty to co? Na co moje dziecko odpowiedziało: ale zobacz, jakich Julka ma rodziców, a ja to co? I to był pierwszy i ostatni raz, kiedy porównałam moje dziecko z kimś innym, bo zobaczyłam, że ona jest po prostu inna, ma inny potencjał, wychowuje się w innej rodzinie, ma inne warunki i że na miarę siebie jest wystarczająca. Te porównania to inne dzieci są grzeczne, inni to mogą, a ty to nie, inni mają porządek, inni rodzice nie muszą się wstydzić tak jak ja, czyli to jest ta historia, która potem w kompleksie wychodzi nam w takim przekonaniu, że inni są lepsi. Co to powoduje? To powoduje, że my cały czas mamy takie przekonanie, że innym możemy zazdrościć, my nie jesteśmy wystarczająco dobrzy. No i ciągle ten lęk, wiecie, z porównaniami pod tytułem nigdy nie będę tak dobry jak ona, no nigdy nie będę tak szybki, tak ładny, tak ja już nigdy nie będę tak młoda jak wielu z was i tak dalej, i tak dalej. Inni są lepsi oznacza, że ja jestem gorszy. Kolejne źródło, czy kolejny korzeń, czy kolejne nasiona, które są w nas zasiewane kompleksów, to są oceny i etykiety. Jesteś zdolny, ale leniwy, jesteś bardzo niecierpliwy, Krzysio to jest nieśmiały, Zosia to jest taka niepewna siebie, Ania to zamknięta dziewczynka, mój syn jest roszczeniowy i rozwydrzony. No wiecie, wszystkie te etykiety i oceny, które powodują, że my słyszymy, że jesteśmy niewłaściwi. To w konsekwencji powoduje, że jest to nasza oczywiście zasłona potem. No, jestem zdolny, ale leniwy, nie muszę się starać. Ale też potem mówimy, no taki się urodziłem, urodziłem się nieśmiały, urodziłem się niecierpliwy, taki mam charakter. A to nie jest prawda, że taki mamy charakter. Takie mamy przekonania na swój temat, bo takie rzeczy na swój temat słyszeliśmy. I piąte źródło kompleksów, niestety takie też smutne, już tutaj niezwiązane z rodzicami, to są zachowania rówieśników. Kiedy byliśmy wyśmiewani z powodu jakiejś naszej cechy albo z jakiegoś elementu naszego wyglądu, to to powoduje, że my faktycznie z tego robimy potem no taki powód do czucia się gorszym, tak? Wystarczy, że ktoś usłyszał, że ma za duży nos. Ostatnio jedna nastolatka powiedziała do mnie, wie pani, no kilka razy mi powiedziano, że mam za duży nos i ja faktycznie zaczynam widzieć, że mam za duży nos. Ktoś usłyszał, że jest za wysoki, za chudy, za gruby, no różne, różne mamy kompleksy, że włosy mamy nie takie, że chodzimy nie tak. Moja koleżanka mówi, że zawsze słyszała, że chodzi jak kaczka, więc potem całe życie nosiła długie spódnice, no bo przecież kaczki mają krzywe nogi i tak dalej, i tak dalej. I to są znowu te zdania, które słyszeliśmy na nasz temat. Czyli kompleksy to jest coś, co obiektywnie nie jest przeszkodą, ale subiektywnie przez nas jest postrzegane jako jakaś przeszkoda do osiągania ważnych dla nas celów, czyli jest to wyolbrzymianie swoich słabości. I uwaga, proszę mnie nie hejtować. Ja wiem, że wszyscy słabości mamy i że dobrze jest ze swoimi słabościami się mierzyć. Uwaga, nie walczyć, tylko mierzyć, ale moja słabość nie jest powodem do tego, żebym ja się czuła gorsza. I słabość od kompleksu różni się tym, że kompleks powoduje, że ja sama sobie zabieram godność osobistą, że ja sama sobie zabieram prawo do tego, że taka jaka jestem, jestem okej. Ponieważ kompleksy są wytworem naszej psychiki, a nie faktami. Dlaczego są wytworem naszej psychiki? Bo są kłamstwami, które na swój temat słyszeliśmy. Kłamstwami typu musisz zasłużyć, kłamstwami typu mógłbyś się bardziej postarać, kłamstwami typu mógłbyś być taki jak Zosia. Nie mogę być taka jak Zosia. Mam inną genetykę, mam innych rodziców, mieszkam w innym domu. I teraz co możemy zrobić z tymi kłamstwami? Otóż praca z kompleksami to jest po prostu praca nad realnym obrazem siebie, czyli nad urealnianiem siebie, jaka jest prawda o mnie. Czy ja naprawdę mogę się bardziej postarać, czy ja się już postarałam wystarczająco? Czy ja naprawdę muszę być idealna? Czy ja mogę być jakaś? Czy ja mogę być sobą? Czyli można by było powiedzieć, że praca z kompleksami to praca nad uznaniem własnej wartości, że tacy jacy jesteśmy, jesteśmy okej. Można to zrobić warsztatowo, można to zrobić na drodze psychoterapii grupowej, można to zrobić na drodze terapii indywidualnej, można to zrobić na drodze otwartych, uczciwych, szczerych rozmów z naszymi najbliższymi, poprzez takie pytania, co ty lubisz, co cenisz we mnie, w czym ja jestem dobry, co ja mogę zrobić inaczej.
Praca z kompleksami to praca do budowania zaufania do siebie, do szacunku do siebie, do budowania takiego przekonania w sobie, że zasługuję w pełni na miłość, uznanie, szacunek i że wszystko ze mną ok, niezależnie od tego, jakie są oczekiwania otoczenia, bo to są ich oczekiwania, a nie moje obietnice. O budowaniu zaufania do siebie niedługo zrobimy filmik z Agnieszką. Zapraszam, zachęcam do śledzenia nas na YouTubie. Kompleksy zasiewają w nas inni. To znaczy, że my możemy je wykorzenić, bo one są w naszej głowie. I to ja decyduję, co w głowie mam, a czego tam nie mam.